Który to może być? Witam Was ponownie. Przyjechałem tutaj obczaić garaże, ponieważ ma być któryś z tych garaży na sprzedaż. Dzisiaj z kimś rozmawiałem na ten temat. No i nie potrafił mi dokładnie wytłumaczyć, który to jest. Chwileczkę. Wsteka. Próbuję sobie skojarzyć po tym, co mi opowiadał. Nie, to ten nie będzie. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach, reklamie przewijamy. Pogoda jaka jest, chyba każdy widzi. 5 stopni, do tego wieje, do tego pada. Po prostu jest fatalnie. Byłem na siłowni, zrobiłem zakupy. Dzisiaj rozmawiałem z właścicielem garażu na sprzedaż, ale nie potrafił mi dokładnie, słuchajcie, wytłumaczyć, który to jest garaż. Murowany, ładny wjazd, szeroki. No i teraz weź tu, chłopie, bądź mądry, który to jest garaż. No nie wiem, zrobię tutaj rundkę, może rzuci mi się coś w oczy i coś sobie, słuchajcie, skojarzę, który to może być. W każdym bądź razie jutro jestem umówiony, że jak przyjedzie tutaj sprzątać, ma mi dać znać i wtedy mam sobie podjechać i zobaczyć ten garaż. Nie mają żadnych numerków, bo tak by mi koleś pewnie podał numerek garażu. Jak wiecie, zaczynamy nową akcję na kanale. Akcja <laughs> wakacyjna atrakcja, że tak powiem. Muszę tutaj uważać, bo dziury, woda, żeby w coś się nie wpierniczyć. Zobaczymy, czy faktycznie w dzisiejszych czasach jeszcze bryczka działa na panienki. Bo cały czas mi pisaliście w komentarzach: Nygus, z takim samochodem to ty w życiu nie zapoznasz. No poniekąd mają niektórzy trochę racji, że jak cię widzą, tak cię piszą. Chociaż ja dokładnie sobie zdaję z tego sprawę, że na auto to można Zapoznać kogoś, ale nie na długo, bo to raczej będzie pijawka, jak ja to nazywam. Miałem styczność z takimi nieraz i przez lata. No i przeważnie jak miałem wtedy ładny samochód, byłem piękny i młody jeszcze, a nie tylko piękny jak teraz. <laughs> No to przeważnie kończyło się to przygodą na raz, dwa, może czasem trzy i nic więcej, bo to do niczego się nie nadawało, a ja nie będę czyichś zachcianek spełniał. W ogóle nie rozumiem, dlaczego ktoś lubi spełniać swoje zachcianki czyimś kosztem i wyciągać łapę po coś, co jest nie jego. Ja nigdy, słuchajcie, tak nie miałem. No chyba nie znajdę, nie dowiem się, który to jest. Może jeszcze tutaj uda mi się tam do tyłu wjechać. A kolejna rzecz, żeby za bardzo nie zapeszać. <clears throat> Jutro jedzie ktoś dla mnie zobaczyć bryczkę, tak. Jedzie dla mnie zobaczyć bryczkę, ponieważ jest daleko ode mnie ten samochód. No i żebym nie jechał po prostu w ciemno. Ktoś mieszka tam niedaleko. No i pojedzie mi obada, czy jest w ogóle sens, czy jest warto w ogóle się tym samochodem, słuchajcie, interesować, żebym nie zrobił sobie wycieczki na darmo. No nie, tutaj to na pewno raczej to nie jest. No nie znalazłem, nie potrafię skojarzyć, a facet też nie potrafił mi konkretnie powiedzieć, który to jest. Jakby były tutaj jakieś numerki, no to wtedy byłoby o wiele prościej, ale nic tutaj nie ma. No dobra, jutro ma się, słuchajcie, do mnie odezwać, jak będzie tutaj w okolicy, więc sobie podjadę. No i zobaczę osobiście, który to jest. Nygus, ale mówiłeś, że nie będziesz kupował, tylko wynajmował. No tamten mam zaklepany, słuchajcie, ale tak jak wam wspominałem, zgaszę. Tak jak wam wspominałem, no jeszcze 2 lata temu można było kupić za 20. Teraz już są po 60. No, może nie 2 lata temu, może 4-5 lat temu były po 20, teraz są po 60.
A 5 lat temu za 60 to można było kupić kawalerkę. No, także myślę, że jakby się trafił odpowiedni, no to nie byłoby to złe. Raczej na nim stracić nie powinnem, czy nie powinienem, nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, czy to istotne. Chyba każdy z Was wie, o co chodzi. Także szykuje się troszeczkę zmian. Nastrój mi się poprawił, ponieważ ja lubię, kiedy coś się, słuchajcie, dzieje. Jak jest cały czas tak samo, nic się nie dzieje, no to ja po prostu schodzi ze mnie powietrze. Całe życie gdzieś coś, wiadomo, musiałem robić. Czy wszystko zawsze, słuchajcie, było z mojej strony? <laughs> Nie wiem, czy mogę tego słowa tutaj użyć, przejrzyste i klarowne. Nic nie powiem. No ale gdzieś mi brakuje tego. Wszystko ostatnio było takie proste. Babcia sobie żyła, jeździłem do tego domu opieki. Spotykałem tam za każdym razem prawie tą pannę, której zostawiłem numer do siebie. W sumie to ona pod koniec, gdy już były te takie ostatnie miesiące dla mojej babci, no ona zawsze w jakiś sposób poprawiała mi też nastrój, muszę to przyznać, bo zawsze jak ją spotkałem, to się uśmiechnęła. Coś żeśmy sobie tam powiedzieli, jak to mówią, kto się czubi, ten się lubi. No ale najwyraźniej nie do końca wyszło tak, jak powinno. Może i tak musiało być. Może moja babcia gdzieś nade mną czuwa. I tak miało być. Także słuchajcie, była tam też pewna akcja, rozmowa kiedyś. No i o wiele starsza, dwa razy prawie starsza kobieta mi powiedziała, tam żeśmy rozmawiali, mówi: słuchaj, jakbym wiedziała, że masz dużo kaski, to sama bym jej to poleciła, żeby tak zrobiła. Nie chcę za bardzo do tego tematu jeszcze wracać. Może kiedyś, jeżeli będziecie chcieli, to wam nagram filmik, jak to wszystko wyglądało, bo naprawdę sytuacja była dosyć dziwna. Początek był dziwny, środek był dziwny, końcówka była fajniejsza, a zakończenie jeszcze dziwniejsze. Także <laughs> słuchajcie, no w sumie fajna akcja do opowiedzenia, ale jeszcze chyba na to wszystko za wcześnie. No ale Tak jak wam wspomniałem, babeczka w moim wieku powiedziała mi, słuchaj, gdybym wiedziała, że masz dużo monet, to bym sama jej poleciła, żeby się zainteresowała i żeby tak zrobiła, bo coś jej tam napomknąłem, <laughs> że nie chcę tego albo tego, <coughs> bo może się to nie za ciekawie dla mnie skończyć, nie? Nie wiecie, o co tutaj chodzi, ale ja wiem dobrze, o co chodzi. Może kiedyś wam to wszystko opowiem, ale podsumowanie jej było, gdybym wiedziała, że masz dużo tego i tego, to bym sama jej ten pomysł podsunęła. Także jednak gdzieś tam jest coś takiego, że panie zwracają na to uwagę. Sporo komentarzy od was, Nygus, a kogo ty mówiłeś, że chcesz kogoś poznać takiego na stałe i w ogóle, to nie na samochód, nie na to, nie na tamto, ja to wszystko, słuchajcie, wiem. Ale może być niezły z tego ubaw, jeśli przykładowo wszystko pójdzie po mojej myśli i <laughs> narobi sobie jakaś chęci, bo mnie zobaczy w fajnym samochodzie. Może nawiążemy jakiś kontakt. A kolejnego dnia przykładowo, jak się umówię i podjadę, przyjadę swoim starym Avensisem. No. <laughs> No i zobaczymy jej reakcję. Czy w ogóle do niego wsiądzie. To jest ciekawe, no. Bo jak miałem kiedyś swoje ukochane sportowe Audi 30 lat temu, gdzie wszędzie pod blokami stały jeszcze jakieś Skody, Polonezy, gdzieś duży Fiat, jakiś Maluch, Wartburgi, Trabanty. A tu łepek, 18 lat, dobrze ubrany, wysportowany i takie auto. No wtedy naprawdę to, słuchajcie, działało. Działało i kiedy zmieniłem ten samochód na inny, się zamieniłem i podjechałem do jednych, do drugich, do trzecich. Trochę się wtedy jeździło po różnych okolicach. To każda była z nich zdziwiona, zaskoczona. A gdzie masz tamten samochód? Mówię, zamieniłem na ten.
Na ten zamieniłeś? Tamten był ładniejszy. No ale słuchajcie, to były inne czasy. Tak jak wam wspominam, wtedy takich samochodów jak ja miałem, to nigdzie nie było i każdemu się wydawało, że ten samochód kosztuje mnóstwo kasy. No w sumie jak teraz sobie pomyślę, wtedy te 7000 zł, co za niego dałem, a zarabiało się miesięcznie tam 550 zł, no to w sumie też jakieś 12 czy tam 13 wypłat, nie? Także w sumie jak na tamte czasy to tani nie był ten samochód. To tak jak teraz auto za 5 dyszek, nie? Tyle, że robił wrażenie, ponieważ takich aut nie było, a teraz mamy tyle różnych aut wszędzie w koło, że nie wiem, czy wybiorę słusznie, czy będzie faktycznie zwracał na siebie uwagę. Czy będzie jakaś różnica w reakcjach, ponieważ teraz już ciężej ludzi czymkolwiek zaskoczyć, no. Bo już wszystko widzieli, a jak nie na żywo, to i w internecie, i to, i tam się naoglądali, także... Ale tu już nie chodzi o to. Sam dla siebie, słuchajcie, też chcę coś fajnego zrobić. Chcę mieć coś fajnego. Przeważnie zawsze miałem fajne samochody w życiu, a w ostatnim czasie jakoś mi to przeszło, ale teraz mnie naszło, żeby znowu kupić sobie coś fajnego, co zwraca na siebie uwagę, coś, co się wyróżnia. No, także oglądajcie, sporo komentarzy z waszej <laughs> strony. Niektórzy już zgadują, ale podpowiedz chociaż Nygus, czy będzie to kombi, czy będzie to może SUV jakiś. Wszystko ze spokojem. Zobaczymy jutro, ktoś pojedzie dla mnie obada. Będę pod telefonem, połączymy się. Włączymy sobie wideo rozmowę, pokaże mi. Przejedzie się, wstępnie dla mnie zobaczy. Jutro może facet się odezwie, żeby nie zapeszać. Może za wcześnie wam o tym mówię, ale nie wiem, czy wierzyć w te, słuchajcie, różne tam przesądy i zabobony, czy tak faktycznie jest. Zdam wam relację, jak to wszystko, słuchajcie, wyszło. Dobra, spadam do chaty. Mam nadzieję, że ten filmik przejdzie weryfikację. No w sumie nic tutaj nie powiedziałem takiego, co by Mogło im się nie spodobać, chociaż nie wiadomo, wczorajszy filmik, który dzisiaj dla Was opublikowałem rano, też sprawdzali od wczoraj, bo nie wiem, co tam im się nie spodobało, także naprawdę już teraz to nic nie wiadomo. W każdym bądź razie, jeżeli przejdzie weryfikację, wszystkim udanego weekendu i dużo zdrówka. Niby od jutra już ma się pogoda poprawić. No dzisiaj jest naprawdę ciemno, szaro, mokro. Niech już to się skończy. Do następnego. Pozdrowionka. Wszystko jest na dobrej drodze, powoli. Odzyskuję siły, motywację i chęci. No ostatnie kilka miesięcy było dla mnie naprawdę... Zresztą sami widzieliście, jak to się działo. Ale już mam to za sobą i trzeba się pozbierać niestety. Do następnego.